Polska zasługuje na odważny plan Morawieckiego, tak napisał na portalu wgospodarce.pl profesor Eugeniusz Gatnar, członek Rady Polityki Pieniężnej i przewodniczący Rady Programowej Gazety Bankowej. Podpisuję się obiema rękami pod tą tezą. Uważam, że plan Morawieckiego to dobry plan. Wśród komentarzy po upublicznieniu tego planu wśród ekonomistów pojawiają się ironiczne porównania do epoki Gierka. Ja bym jednak był daleki od takich porównań. Bardziej bym porównał plan Morawieckiego do założeń i strategii Eugeniusza Kwiatkowskiego z międzywojnia. Natomiast chciałbym, jeśli już mamy się poruszać w sferze takich ironicznych porównań, to ja bym porównał plan Morawieckiego do planu Balcerowicza i powiedziałbym, że plan Morawieckiego to nie plan Balcerowicza, dlatego że w planie Morawieckiego nie ma miejsca na dziką prywatyzację, na wyprowadzanie kapitału z Polski. Wręcz przeciwnie. Plan Morawieckiego polega na akumulacji polskiego kapitału, na tym, żeby doinwestować naszą gospodarkę z naszych pieniędzy i wypracować w ten sposób kapitał, który będzie dla nas wszystkich korzystny i wszystkim nam służył przez kilkadziesiąt najbliższych lat.